Poproszę teraz o zabranie głosu panią Teresę Bogacką, kanclerza Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji w Lublinie.
Szanowni Państwo, Ekscelencje, Szanowny Panie Premierze, Szanowni studenci i pracownicy. Szanowni Państwo, Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji to uczelnia niepubliczna, która kształci na lubelskim rynku od roku 2000. Stąd też piknikiem rodzinnym rozpoczęliśmy jubileuszowy rok 20 naszego funkcjonowania, naszej działalności. Uczelnia otrzymała uprawnienia 24 października 2000 roku i stąd też nasze kształcenie na poziomie wyższym rozpoczęliśmy w 2001 roku, ale cała działalność i funkcjonowanie i studia podyplomowe prowadziliśmy już od roku 2000. Stąd pozwoliliśmy sobie na ten jubileusz w przyszłym roku. Oczywiście uczelnia przez ten okres przygotowywała się przez okres pierwszego roku do profesjonalnego kształcenia, do profesjonalnego rozpoczęcia działalności dydaktycznej, działalności akademickiej. Ciągle się zmieniamy, jesteśmy otwarci na wdrażanie nowoczesnych, innowacyjnych programów kształcenia. Ciągle budujemy swój wizerunek jako podmiotu stabilnego i odpowiedzialnego w sferze podejmowania decyzji strategicznych, a zarazem podmiotu, który nie boi się wyzwań i chętnie tworzy nowości w sferze kształcenia dyplomowego, podyplomowego, organizacji pracy. Wychodząc naprzeciw zmianom wprowadzonym w systemie edukacji na poziomie wyższym przez ustawę 2.0, nasza uczelnia rozpoczęła wdrażanie tych zmian w sferze, kiedy one były w sferze projektów już w roku 2017. Zmieniliśmy strukturę organizacyjną, systematycznie wdrażamy nowe modele zarządzania, między innymi procesem dydaktycznym i rozwojem naukowym, co przekłada się między innymi na naszą określoną pozycję uczelni na rynku edukacyjnym. Zbudowaliśmy wartościowy, progresywny model kultury akademickiej, który zgodny jest z uwarunkowaniami lokalnymi i regionalnymi i wpisującymi się w priorytety dokumentów strategicznych miasta Lublina, naszego województwa i kraju, co pozwala nam realizować zadania z obszaru dydaktyki w sposób ściśle skorelowany z działaniami B+R, działalności społecznej, czy też rozwoju naszej infrastruktury. Uważamy się za uczelnię nowoczesną, innowacyjną, kreatywną i w wielu dziedzinach prekursorską. Zasłużenie cieszymy się, w mojej opinii, <laughs> opinią jednostki zapewniającej możliwość studiowania na europejskim poziomie, a jednocześnie prostudenckiej, otwartej na dialog tak z otoczeniem zewnętrznym, jak i otoczeniem wewnętrznym. Świadczą o tym liczne nagrody i wyróżnienia, które uczelnia otrzymuje od wielu lat od instytucji analizujących, oceniających rynek edukacyjny w Polsce. Poddajemy się wszystkim możliwym akredytacjom, żeby potwierdzić nasz status nie tylko w opinii publicznej, ale w oczach naszych studentów, naszych absolwentów i ciągle pracujemy nad tym, żeby wartość dyplomu Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji na rynku nie tylko edukacyjnym, ale na rynku pracy miała określoną wartość. Takimi nagrodami, ja dwie czy trzy przytoczę, w 2018 i 2019, te, które otrzymaliśmy, to Europejski Certyfikat Jakości przyznany dla najlepszych firm i instytucji, które przez swoją działalność stają się wzorem do naśladowania w stosowaniu dostępnych na rynku projakościowych rozwiązań i wysokich standardów w działalności gospodarczej. Ten certyfikat objęty został patronatem honorowym Europejskiej Organizacji Jakości z Brukseli. Otrzymaliśmy Polską Nagrodę Inteligentnego Rozwoju jako dla inspirującej kobiety w organizacji, Polską Nagrodę Inteligentnego Rozwoju Uczelnia Przyszłości, Polską Nagrodę Innowacyjności. Otrzymujemy wyróżnienia jako Uczelnia Liderów z wyróżnieniem nadzwyczajnym w roku 2019 jako lider współpracy międzynarodowej, a także otrzymaliśmy certyfikat platynowy. Otrzymaliśmy również wyróżnienie jako najbardziej innowacyjna i kreatywna uczelnia w Polsce w tworzeniu perspektyw zawodowych w drugim półroczu 2018 i oczywiście Polską Nagrodę Innowacyjności. W mediach naszych lokalnych również zaliczeni zostaliśmy wśród setka kuriera, wśród 15 podmiotów, które wyróżniają się na tle konkurencji. Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji otrzymała nagrodę w kategorii Edukacja i Oświata.
To, co szczególnie wyróżnia naszą uczelnię w skali kraju, to współpraca z otoczeniem społeczno-gospodarczym, która realizowana jest na wielu płaszczyznach. Władze uczelni poprzez kooperację z przedsiębiorstwami, szpitalami, instytucjami administracji publicznej i innymi podmiotami skutecznie i efektywnie mogą analizować i robimy to na bieżąco potrzeby pracodawców i wdrażamy ich wnioski i uwagi do procesu kształcenia. Potwierdzeniem tego są na przykład nowe uprawnienia, które otrzymała uczelnia w drugiej połowie 2018 roku i w pierwszej połowie 2019 roku. Są to uprawnienia do prowadzenia studiów drugiego stopnia o profilu praktycznym, bo rozpoczęliśmy wdrażanie profilu praktycznego już na studiach drugiego stopnia na kierunku informatyka ze specjalnością cyberbezpieczeństwo. I chciałabym dodać, że chcemy w grudniu zakończyć budowę laboratorium cyberbezpieczeństwa z własnych środków uczelni i na pewno przed świętami będziemy się starali uruchomić i oddać studentom do użytkowania, ale nie tylko, również dla pracodawców nasze laboratorium, bo chcielibyśmy współpracować w tym obszarze również bardzo blisko ze wszystkimi podmiotami, które z nami współpracują. Również na drugim stopniu profil praktyczny rozpoczynamy teraz kształcenie na kierunku zarządzanie. Otrzymaliśmy również uprawnienia do prowadzenia pięcioletnich studiów magisterskich pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna oraz studiów inżynierskich o profilu praktycznym, pierwszy stopień na kierunku mechatronika. To są uprawnienia, które otrzymaliśmy w okresie 12 miesięcy. Ciągle pracujemy nad wdrażaniem nowatorskich kierunków, które są niezbędne, wynikające z potrzeb naszego rynku pracy, regionalnego rynku pracy, żeby naszym studentom i absolwentom stwarzać możliwości kształcenia zgodnie z potrzebami rynku pracy, a potwierdzają to wyniki systemu ELA, wyniki statystyki ZUS, które potwierdzają, że nasi absolwenci to 95, 7, 8, w zależności od roku, osoby pracujące, zarejestrowane w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Ponadto w roku akademickim bieżącym rozpoczęliśmy również kształcenie na studiach dualnych na 4 kierunkach. Są to wszystkie te kierunki, które wcześniej wymieniłam, Toki prowadzone w roku bieżącym, uruchamiane w roku bieżącym, finansowane są z funduszy europejskich jako pilotażowe wdrażanie tych kierunków studiów, które po raz pierwszy realizujemy od zera. Większość programów, jak większość w naszej uczelni, są to programy nowatorskie, które wprowadzają nie tylko innowacyjne rozwiązania, specjalności, treści, ale również rozwiązania ponadprogramowe, płatne z funduszy europejskich staże zawodowe, które włączone są do programów kształcenia. I tak jak ustawa przewiduje sześciomiesięczne praktyki zawodowe na studiach pierwszego stopnia, my w projekcie mamy dziewięciomiesięczne praktyki i staże. Oczywiście realizacja tych wszystkich programów odbywa się w bezpośredniej współpracy z pracodawcami i z dużym zaangażowaniem właśnie pracodawców. Chciałabym podkreślić jeden fakt również, że Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji, będąc uczelnią niepubliczną, realizuje szereg bardzo wartościowych programów dofinansowanych z Europejskiego Funduszu Społecznego i one są adresowane do różnych grup, branż, środowisk, grup wiekowych i to stanowi świadectwo społecznej użyteczności uczelni, szczególnie w obszarze przedsiębiorczości i ochrony zdrowia. Obecnie uczelnia realizuje 21 projektów krajowych o wartości ponad 62 milionów złotych i 12 projektów międzynarodowych o wartości ponad 1,2 miliona euro. Łącznie są to 33 projekty czynne realizowane obecnie, których wartość przekracza 68 milionów złotych. Głównym celem naszych projektów jest poprawa jakości kształcenia na kierunkach preferencyjnych dla naszego rynku pracy, lokalnego, regionalnego, a mówiąc o zakresie, nasze projekty skierowane są i obejmują nie tylko szkolnictwo wyższe, ale ponadgimnazjalne i ponadpodstawowe, bo około 30 patronatów sprawujemy nad szkołami, zespołami szkół czy szkołami zawodowymi na terenie naszego województwa. W ramach wolontariatu nasi pracownicy i studenci prowadzą różne warsztaty, szkolenia dla nauczycieli, młodzieży, a także dla rodziców. I tu chciałabym króciutko wspomnieć Akademickie Liceum Mistrzostwa Sportowego i Liceum Informatyczne. Mamy również profil medialno-teatralny w naszym liceum i obecnie uczy się w naszych liceach 360 uczniów i oczywiście Chciałabym to podkreślić, bo to jest naszą wartością, wartością Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji, że licea utrzymywane są wyłącznie z dotacji z budżetu państwa. Chciałabym też podkreślić, że w roku akademickim 2019-2020 naukę na pierwszym roku studiów pierwszego i drugiego stopnia rozpoczyna u nas ponad 2,5 tysiąca studentów. Ogółem na uczelni kontynuować studia będzie 6,5 tysiąca studentów, w tym 518 obcokrajowców, w tym 220 osób z dwudziestu kilku krajów na czterech kierunkach w języku angielskim: ekonomia, zarządzanie, informatyka, pielęgniarstwo. Studia anglojęzyczne realizujemy już od 3 lat w ramach programu Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego skierowanego na umiędzynarodowienie studiów na uczelniach polskich, których organizacja i prowadzenie finansowane są w 100% z funduszy europejskich. Ponadto w uczelni studiuje 1120 osób na studiach podyplomowych. Są to pracownicy firm, podmiotów leczniczych, terapeuci, nauczyciele, psychologowie. Szczególnie ważnym kierunkiem dla nas jest pielęgniarstwo. Od roku akademickiego 2018-19 uczelnia na tym kierunku prowadzi również w języku angielskim studia pełnopłatne, jako jedyne na tym kierunku w kraju. Wypracowaliśmy ten program w ramach właśnie dofinansowania z funduszy europejskich. To, że studia na kierunku pielęgniarstwa w naszej uczelni realizowane są na wysokim poziomie, potwierdza fakt, że prawie 2000 studentów studiować będzie na tym kierunku w bieżącym roku akademickim. Ale nie możemy zapominać o jednym. Realizacja tych studiów dla tak dużej ilości studentów w naszej uczelni jest możliwa wyłącznie, chciałabym to podkreślić, dzięki wzorowej współpracy ze szpitalami samorządowymi i ogromnemu zaangażowaniu kadr zarządzających szpitalami przy wsparciu Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych w realizację części praktycznej programu kształcenia. Jest to bardzo ważny element kształcenia, bo przygotowuje naszych absolwentów do profesjonalnego i odpowiedzialnego wykonywania pracy. Nauki medyczne jest to obszar, który uczelnia rozwija i w który inwestuje. Ta polityka władz uczelni ma swoje odzwierciedlenie zarówno w liczbie studiujących na Wydziale Nauk o Człowieku studentów, jak również realizowanych w zakresie tego obszaru projektów. Jest to między innymi Centrum Symulacji Medycznych. Uczelnia prowadzi także szeroką współpracę z partnerami zagranicznymi. Ale mówiąc o Centrum Symulacji Medycznych, chciałabym jedno jeszcze podkreślić, że akurat Wczoraj i dzisiaj jest montowany stół anatomiczny 3D, który wesprze również pracę naszych wykładowców, naszych pracowników akademickich, ale również na pewno będzie to ten element wzmacniający nasz program kształcenia i podnoszący na wyższy poziom jakość kształcenia. Uczelnia prowadzi szeroką współpracę również z partnerami zagranicznymi. Przygotowujemy projekty do funduszy zewnętrznych, które mają na celu wypracowywanie rozwiązań wspomagających proces naukowo-dydaktyczny i transfer nowatorskich rozwiązań społeczno-gospodarczych w naszych regionach. A współpraca z otoczeniem społeczno-gospodarczym i głęboka analiza zachodzących procesów i zmian na rynku pracy pozwala nam właśnie na tworzenie nowych, innowacyjnych perspektyw zawodowych dla naszych studentów i absolwentów. Proces dydaktyczny na uczelni realizuje zespół ponad 350 wykładowców akademickich, z których większość posiada, z uwagi na to, że nasze studia są o profilu praktycznym w przeważającej części, większość z nich posiada właśnie duży związek z praktyką gospodarczą związaną i związana jest z uczelnią od początku jej funkcjonowania. Bo tak, dziękujemy właśnie, ustawa nam pozwoliła na zmianę minimów kadrowych i włączenie do procesu dydaktycznego praktyków gospodarczych. Proces dydaktyczny w uczelni, przepraszam, w roku akademickim 2018 uczelnię opuścił 17. rocznik absolwentów w liczbie 1499 osób, kilka procent, około 10% są to absolwenci, nie jeszcze nie absolwenci, ale studenci, którzy ukończyli naukę i będą się bronili w okresie do grudnia bieżącego roku. Chciałabym podkreślić jeszcze jedną rzecz, że łącznie studia na naszej uczelni ukończyło już ponad 36 tysięcy osób i około 14 900 osób ukończyło studia podyplomowe. Co jest wartością, bo ja otrzymuję często pytanie, dlaczego jesteście inni niż wiele uczelni? A ja odpowiadam, ze względu na podejście do studenta, wszystkich pracowników. Student jest podmiotem, student jest partnerem dla Wykładowcy i to jest tą wartością, którą pielęgnujemy od początku. Jakość pracy, indywidualne podejście, wsparcie w procesie dydaktycznym, dostępność pracowników dla studentów, tutoring obejmujący swoją aktywnością szczególnie studentów zagranicznych, wolontariat studencki, Akademickie Centrum Wsparcia Rówieśniczego, czy też działalność Biura Karier w nowej odsłonie. To tylko niektóre działania na rzecz studentów, które pomimo niżu demograficznego przyciągają do nas kandydatów na studia i co sobie ogromnie cenimy. Szanowni Państwo, Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji poza podstawową działalnością realizujemy szereg inicjatyw społecznych. I chciałabym tu właśnie podkreślić też, że uczelnia, realizując swoją misję, swojego założyciela, utworzyła własny fundusz pomocy materialnej dla studentów. Studenci nasi poza pomocą materialną z budżetu państwa na stypendia socjalne i stypendia rektorskie mogą korzystać z pomocy materialnej dla absolwentów Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji i rocznie około 1,5 miliona złotych otrzymują w postaci różnych ulg, bonifikat czy też zapomóg, bo wiele takich osób u nas studiuje, a studiują też całe rodziny, które są też otoczone naszym wsparciem. Bardzo często nasza uczelnia zaskakuje otoczenie nowatorskimi projektami, oryginalnymi rozwiązaniami dydaktycznymi oraz skalą i wartością merytorycznych wdrażanych innowacji. Często są one wzorem do naśladowania dla innych szkół wyższych, nie tylko krajowych, ale mamy wielu partnerów zagranicznych, z którymi właśnie te rozwiązania wypracowujemy i cenimy sobie jako wartość dodaną, którą później przekazują nasi wykładowcy, nasi pracownicy studentom. Te wszystkie osiągnięcia nie byłyby możliwe bez zaangażowania intensywnej pracy kadry zarządzającej i pracowników Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji oraz bez wsparcia władz miasta, województwa, zarządów firm i instytucji, którzy zawsze wspierali i wspierają naszą działalność. Chciałabym w szczególny sposób podziękować ekscelencjom, arcybiskupowi, Jego Ekscelencji księdzu arcybiskupowi Stanisławowi Budzikowi, Jego Ekscelencji arcybiskupowi Ablowi za wsparcie, za życzliwość, ponieważ mamy kilkuset studentów z Ukrainy i nie tylko. I tutaj mamy ogromne wsparcie w różnych sprawach, bo studenci mają różne problemy i wielokrotnie zwracają się o tą indywidualną pomoc, będąc w obcym kraju.
Serdecznie chciałabym też podziękować władzom rządowym, samorządowym za wspieranie naszych działań dla dobra całej naszej społeczności akademickiej, dla dobra rozwoju naszego miasta, naszego regionu. Wszystkim Państwu dziękuję i pragnę podkreślić, że Państwa zaangażowanie w rozwój Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji jest zauważalne nie tylko w naszym regionie, ale również jak przyjeżdżają przedstawiciele na kontrole programowe z Polskiej Komisji Akredytacyjnej, przyjeżdżają profesorowie z różnych uczelni, to również mamy dobre oceny, wysokie oceny, a szczególnie wszyscy są zdziwieni, kiedy mówimy i pokazujemy poziom naszej współpracy z firmami, z przedsiębiorstwami i wdrażane, rozpowszechniane są nasze działania jako dobre praktyki w skali kraju, z czego się ogromnie cieszymy, bo to jest ta wartość, która dla nas jest bardzo ważna. Dzisiaj chciałabym serdecznie wszystkich Państwa zaprosić na 20. jubileuszową inaugurację w październiku 2020 roku oraz do uczestnictwa w wielu wydarzeniach naukowych, społecznych, gospodarczych, w szczególny sposób wpisujących się w nasz jubileusz. A wszystkim studentom z okazji Nowego Roku Akademickiego chciałabym życzyć, żeby był to okres niekończących się sukcesów. Na uczelni są też różne zmiany, nawet w formie dyplomowania od 1 października 2019 roku na studiach pierwszego roku. I chciałabym życzyć Państwu sukcesów w zdobywaniu wiedzy i bardzo dobrych ocen i spełnienia się wszystkich marzeń, nawet tych nieosiągalnych. Serdecznie dziękuję.